No już.
Poczekaj, niech on wsiądzie.
Brem, brem, brem.
Bo krowa pojedzie.
Brem.
Wsiadaj. Wsiadaj na krowę. Usłyszałam.
Pamiętasz, jak nieporadny wsiadł?
A może w tym, może w biegu by wsiadł.
No, liściowio.
Młody, wskakuj.
Liściowio, wsiadaj. A co ty robisz?
No takich to jeszcze nie było.
No nie widzi, że no to jest rodeo teraz. Czekaj, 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 noga, noga. O już, uważaj, Adaś, trzymaj się. Pokaż, jak w zakręty wchodzisz.
Jezu, kurwa.
Jak się... Poczekaj, tutaj z bliska muszę pokazać. No pięknie, tylko trzymaj się.
Waldek, na schody uważaj, żeby nie poleciał.
Jezu, jak on się przechyla.
Dobra, Waldek, Waldek, bo on też nie ma siły takich mięśni, żeby się utrzymać.
Uważaj.
Za długo on nie ma takiej siły.
Za miejsce, nie?
Pięknie Adaś się trzyma, pięknie.
No wsiadaj, wsiadaj.
Będziesz pięknie wchodził układem w zakręty. Brum, brum.
Jedź z nim przez korytarz do kuchni, Waldek.
Słucham?
Przez korytarz do kuchni.
Uważaj, wstaję.
No. No wsiadaj, wsiadaj sobie. Adaś, siedź. Siedzisz? No to siedź ładnie, usiądź.
Nie.
Przyjedziemy się, siadaj. Nie.
Starczy. Coś znalazł. To teraz Justyna wsiada.
Też wsiądę.
No wsiadaj.
Żeby mnie Waldek nie udział.
No to łeb. Usiąść usiądzie, ale można jej łeb urwać.